I proszę Państwa, dwa słowa na temat tego, co wydarzyło się w Włocławku. Jak wiadomo, Włocławek staje się centrum wszechświata. Agrounia tym razem we Włocławku coś tam wysypywała. Jakieś, proszę Państwa, ziemniaki, może nawet nie wysypywali, tylko położyli jakieś skrzynki z ziemniakami, z jabłkami, z jakimś tam zbożem. Nie wiem dokładnie, co tam mieli, nie było mnie tam na miejscu, o kanę mleka postawili pod budynkiem, który jest budynkiem wspólnym dla kilkudziesięciu firm, między innymi też jest tu biuro poselskie pani Anny Gembickiej. No i panowie i pani z Agrounii dziwnie użyli tutaj argumentów, jedynych argumentów takich w Polsce, nigdy to nigdzie nie padało, że pani Gembicka tylko sobie tutaj robi kampanię w regionie, rzucając pieniądze w okręgu numer 5, nadmiernie duże pieniądze, ewidentnie przygotowuje się do kampanii i Agrounia ją tu obwinia. Jak wiecie Państwo, zwróciłem uwagę na dziwną sprawę, że minister rolnictwa Kowalczyk nagle jest atakowany. Okazało się, że jest atakowany przez ludzi związanych z Konfederacją. To też jest ciekawostka. Konfederacja zawsze szła na rękę Mateuszowi Morawieckiemu, zawsze. No więc trzeba było jakąś równowagę. Nie sądzę, żeby ta akcja była podyktowana tym, że pani Anna Gembicka zazdrościła, że wybito szybę w biurze pani Joanny Borowiak, które to razem panie ze sobą konkurują tutaj jako posłanki PiSu. To też jest ciekawa sprawa, dlaczego, proszę Państwa, poseł może być ministrem. To też jest do zmiany kiedyś tam. To tak nie powinno być, bo to jest, proszę Państwa, obchodzenie prawa, ale o tym kiedy indziej. No i proszę Państwa, zrobili taką akcję na Facebooku, portalu Włocławek możecie Państwo wysłuchać. Zaraz przyszli ludzie i zarzucali Agrounii takie metody, że nie szanują płodów polskiej ziemi. Więc uważam, że nie przysporzy ta akcja im zwolenników. Zresztą praktycznie nikogo nie było. Ciekawostką tej akcji jest to, że Portal Włocławek został zaproszony. Portal Włocławek nigdy nie jest zapraszany, proszę Państwa, do takiej akcji politycznej. Nigdy nie jest zapraszany. Pani Gembicka, jak diabeł przed święconą wodą, nie zamierza, boi się portalu Włocławek, nie wysyła żadnych zaproszeń i to dotyczy całej klasy politycznej.
A tu proszę, nagle zaproszenie przyszło, nagle został portal Włocławek odnaleziony. To jest fajne, to jest ciekawe. Proszę Państwa, ja już tłumaczę, o co tu chodzi. Gdy będziemy rządzić, to na pierwszym etapie, gdzie jeszcze będzie brzmiała dawna propaganda partii telewizyjnych, okłamująca nas, no trzeba będzie się jakoś bronić przed dziwnymi atakami i stworzymy taką instytucję błazna. Wytypujemy, kto tam do takiego błaznowania najbardziej się nadaje, żeby nie miał taki człowiek, taka grupa ludzi, na przykład dobrej opinii, mogą to być nawet dwie grupy ludzi i proszę Państwa, będziemy ich tolerować, będziemy ich tolerować. Oni z racji tego, że mają nie po kolei w głowie, dają nam gwarancję wtedy, że ta ich krytyka w stosunku do nas nie będzie miała poparcia społecznego, no bo przecież kto tam chce z takim trzymać i głosować na takiego, a więc będą dla nas bardzo bezpieczni, będą nas atakować i dzięki temu będziemy mieli większą popularność, bo nikt nie będzie się chciał z takim zadawać i wszystko, co potem nie powie na nas, to ludzie nie będą wierzyli. I teraz pytanie do nas wszystkich. Czy Mateusz Morawiecki to nie zna tej taktyki? Proszę Państwa, to jest taktyka stara jak świat. Czy to jest przypadek, że pan Mateusz Morawiecki, który jest odpowiedzialny za prawo i porządek w Polsce, nie widzi działalności niektórych ludzi? Która to działalność łamie prawo? No na pewno widzi. Proszę Państwa, na rękę, czy Mateuszowi Morawieckiemu na rękę jest, że antysystem ma ileś biegunów, które każdy z tych biegunów po kilka procent zabierze elektoratu, omami, odczaruje elektoratu, a potem nie przekroczy progu wyborczego? No na rękę jest i na pewno zdaje sobie z tego sprawę. I proszę Państwa, będąc premierem, można bardzo łatwo to wymodelować. Można pieniądze nawet płacić na takie organizacje, żeby się rozwijały do pewnego momentu. Jak już będą na przykład za duże, no to jeszcze idzie pieniędzmi to podzielić. Dwaj liderzy dostaną pieniądze i jeszcze się podzielą i tak dalej, i tak dalej. I proszę Państwa, może dojść paradoksalnie do takiej sytuacji, że takie rządy, takie Prawo i Sprawiedliwość będzie miało 5% poparcie, ja już to tłumaczyłem, i tak będzie miało 100% na przykład ludzi w Sejmie. To idzie to zrobić. Do tego są potrzebne pieniądze, a widać, że Mateusz Morawiecki te pieniądze przez różne fundacje rozdaje na lewo i prawo. Ktoś mi powie, panie Maciak, Ewidentnie pan tu pijesz do pana Kołodziejczaka i jeszcze może innych. A to może pan rozbija, a nie pan Kołodziejczak. Nie, proszę państwa. Ze mną i z Ruchem Dobrobytu i Pokoju jest sytuacja troszkę inna. W wyborach w 2019 roku pan Kołodziejczak zapowiadał, że zrobi komitet i porwie Polskę, porwie antysystem i zabierze władzę Prawu i Sprawiedliwości. Ja sam nawet namawiałem ludzi, skierowałem wtedy, my zresztą rozmawialiśmy z panem Kołodziejczakiem, kierowałem do niego ludzi, na przykład doktora Huberta Czerniaka. Mówię: Hubert, idź do Kołodziejczaka, facet widzę, że chce walczyć, trzeba dać mu szansę. I co, proszę państwa, Kołodziejczak zrobił w 2019 roku po tych zapowiedziach, po tym jak zaczęliśmy mu wszyscy pomagać, tak? Powiedział, że stworzy komitet, że ruszy w wyborach, a potem się wycofał. Proszę mnie nie porównywać do pana Kołodziejczaka i jego działalności. Ewidentnie pod parasolem, ewidentnie, bo proszę państwa, bo ta akcja świadczy o tym, że jakbym wywabił lisa z nory, bo ta akcja ma świadczyć o tym, że no nie, że pani Gembicka nie jest wcale taka bezpieczna, że to nie tylko pan Kowalczyk jest tak atakowany, że to ona też, tylko tamtego zetną, a ona zostanie. To na tym to polega. Proszę państwa, proszę mnie nie porównywać z panem Kołodziejczakiem i Ruchu Dobrobytu i Pokoju, bo my ludzi nie zawiedliśmy. Mógł w 2019 roku startować, mógł wejść w jakiś sojusz jeszcze, połączyć się. My też jak trzeba będzie, to się połączymy, ale na zdroworozsądkowych zasadach, a nie tak, że znowu będziemy my Polacy oszukani. I to jest zupełnie inna sytuacja. I ja mam prawo dziś mówić na pana Kołodziejczaka, że stworzył rozbijacką grupę pod no, dość mocnym pobłażaniem polityków Prawa i Sprawiedliwości, bo ja powiem hello, tak? Bo ja nawet w słusznej sprawie zdanie wypowiem dla takich pupili jak pan Marcin Rola i od razu mi się sędziego deleguje do mojej sprawy, od razu. I daje wyroki. Więc to nie jest ta sama sytuacja. Proszę na takie szczegóły zwracać uwagę.